To widać. Tylko kawałek tam jest w środku.
Słuchajcie, tak nie może być, kurde, no.
I pędraka. Ja musiałem podpisywać. Mówiłem, że na fotelu znalazł. Papiery były. A ty zgłosiłeś, że ja ci to ukradłem.
Mm.
No takie rzeczy. Wszystko ja najgorszy. On mówi, nie zamknij do więzienia.
Zamknę.
Strasznie zamknąć.
A zobaczysz.
Co ty możesz zamknąć?
Za, za rozpuszczalnik pojedziesz.
Jaki rozpuszczalnik?
To co to major, to, to, to Hortex był? Co to było tak jak na tym? Bo ja już nie wiem, się gubię.
Hortex. Ja potem y, pół wypiłem, no bo to wlałem y, do reklamówki, a ten właśnie y, pokazywał y, jedną reklamówkę niby, żeby te i było pokazane, że rozpuszczalnik jeden.
To to Pedro kupił, tak tobie?
Tak.
Z Krosina, tak? I z Krosiny tobie, ciebie wiózł, tak?
Jakiś, jakiś Michał, tak?
Tak.
Michał czy kto wiózł? Mów.
Nie Michał.
Major, bo wiesz, jak Krzysiek przeżywał? Że go nie zabrałeś? Na wycieczkę razem? To chciał jechać.
Bo on, on nie chciał go zabierać.
Czemu nie chciał go zabierać?
Ta osoba.
To Michał?
Bo ty powiedziałeś przez telefon. Tak?
Nie, bo ogląda.
Mów! Mów!
Co ty mi kurwa nie krzysz, kurwa?
Bo zaraz spadniesz z tej ławki.
Panowie, nie kłóćcie się.
Tak?
Tak.
Ty, ja ci cegłą w łeb rozjebie i chuj. Te, te jak kurwa, tak jak
Masz, proszę, proszę bardzo. Proszę bardzo, rozjeb.
prowokuję właśnie do tego,
Proszę bardzo, rozjeb.
Trzeba
Ja,
żeby do więzienia, do
opanować emocje.
ja czekam.
więzienia zamknąć.
Ja czekam.
Kogo?
Zamknąć, zamknięć.
Ja czekam. Ja czekam na rozjebanie.
Ja podatki płacę.
Ja czekam na rozjebanie głowy. No, bierz cegłę.
I, i da, tak, daj tego.
Podać? Podać cegłę? I rozjebiesz?
To większą, że od razu zabić.
<laughs> Panowie, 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 to nie ma co się kłócić.
Dobrze. Dobrze. Przynieść? Przynieść?
No sobie będziesz krzyczał, niedługo będziesz przyprowadzał tutaj wszystkich.
Przynieść?
Weź sobie łosia.
Był dziś łoś.
Spierdalaj ty i, i łościek spierdala.
Był łoś dzisiaj, wiesz?
Był?
Przyjechał z niemieckim, no. Reklamówkę przywiózł tych, yy, to, o, filmik w internecie. O to, niebieską reklamówkę tych, tych, yy, tych butelek.
Bo tak. Ciekawe gdzie.
No niby tam, gdzie siedziałeś tam.
Nie, tam, y, tam na pewno z tego, y, tam gdzie kiedyś było nagrywane, co ten, y, ten jebak, co był czarny samochód, co szedł latarką i pokazywał. I oni tam po, poszedł, poszli i pozbierali się.
A ty tam siedziałeś. Kurwa, jest nagrane.
Co ty, chuj mnie obchodzi, co ty możesz zrobić? Jak to nie narkotyki.
A co był? Ty mnie jeszcze powiesz, kurwa, durnia masz mnie.
No pewnie, że to nie narkotyki. No to narkotyki. Tak.
Możesz, kurwa, brata mieć za durnia, który ciebie nie chce przyjąć.
No po chuj.
Tak, i bratową, który śmierdzisz.
A po co ja, ja, ja będę miał Biuro otwieram.
Będziesz miał. Ja nagram, żeby kur...
Biuro?
Tak, i w Warszawie.
W Warszawie?
Kurwa, ja nagram na Pawełkę, na wszystkich zaraz.
A ja nagrywałem, widziałeś jak nagrywałem?
Tak, ja nagram. I po ich będą w Warszawie jechać.
Przy lotnisku?
Widziałem, bo ty mówiłeś nie słuchać Marcinka.
Tak.
To o mnie chodziło?
Nie, od tamtego.
A, o tamtego.
Bo ty, on też Marcin.
No, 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 no.
Tylko ja powiedziałem, że ten y,
Ja mówię, nie, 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 nie przekręcaj, że Marcin T V.
T V, Marcin T V jest nagrane. To nie kręcę.
Ja mówię, ten yy, sąsiad? A ty mówisz, tak.
Nie. No,
I, i jeszcze wiozłeś się, on powiedział.
nie.
Nie, Majer, nie, ja nie
O.
Jak powiedziałem tamten, kurwa.
wiozłem.
No.
Panowie, po co to nerwy, Majer? Kurwa, ty nie możesz tam łazić, bo cię będą kurwa nagrywać zaraz i będą przekabacać, kurwa.
Ja nigdzie nie mogę. On, on powiedział, że ja pojechał do Warszawy, bo miałem urodziny.
No bo go nie zabrałeś. No mówił, że go nie zabrałeś. No Krzysiek się wkurwił, ja go byłem za dnia, nie? Byłem u ciebie za dnia.
Bo oglądali, oglądaliśmy ten i później...
Czemu nie byłeś? A ja nie chciałem pojechać.
A
A B.
chciałeś pojechać, on nie chciał cię zabrać. Już.
Bo ty zadzwoniłeś.
Jak zrobił? Nie zadzwonił,
Zadzwoniłeś. On, jak tylko on dzwoni do ciebie, to tak. Zaraz czekaj, ja wyjdę. Tak robisz. I, i gadasz,
bo ja nie jestem konfidentem.
że nie bierz jego.
Bo ja nie jestem konfidentem.
Nie bierz jego. Powiedziałeś dla jego.
I co mają, wróciliście, wróciłeś, co, pobiliście się?
Nie, on, ja tu szarpnąć. Wziął te, nie pobiliśmy się i tę czapkę tu rzucił na ziemię. On prowokuje po prostu.
Słuchajcie, atmosfera jest napięta jak baranie jaja, ja widzę.
Nie, po prostu.
Ja chętnie by, wiesz co, wziąłby jego kurwa, tak jak e, RODO. O tu położył.
On położył?
Jego. A co nie?
Jak ja piany byłem, więc on położył.
Kurwa, ciebie, ciebie pie...
Tak, niech przyjdzie on, kurwa, jego położę. Moment, kurwa.
A tak, moment, kurwa.
A co ty, kurwa, jebany wieśniaku?
Wiesz co, jako... Ja jebany wieśniaku?
Obrażasz mnie, ja pierdolę cię.
To idź. I nie pierdol tu głupot. I pierdol siebie. I Pawełka pierdol.
O, mam ciebie, kurwa, tak.
A ja też mam ciebie, o.
Jesteś, kurwa, nikim.
A, a ty mnie zerem jesteś.
Jak za, cały, całą Warszawę, kurwa, w nocy objeździłem.
Zerem jesteś. Zerem jesteś.
A widziałeś, jakie wieżowce są? W filmie.
Co?
Bo,
Chodź, Major, gdzie ty uciekasz, no?
bo ja nie chcę, on nie potrafi rozmawiać.
Ale no to co?
Bo ja patrzeć nie chcę.
No to on ciebie, no...
No właśnie.
Ja patrzeć nie, na twoją ohydną tą twarz patrzeć nie chcę.
Major, to weź ty, to weź, to skoro wy się nie lubicie, siadaj, Major, siadaj, siadaj, gdzie uciekasz?
Tam ja się wyprowadzać będę. Już. On powiedział, że mi na komputeru nie odda.
No to ja już nie wiem.
A jest hasło. Wszystko, wszystko jest na mnie. I po prostu...
A i dom na ciebie.
Nie.
Z kim ty tam byłeś w tej Warszawie, Major?
I dom.
Co?
Z kim ty tam byłeś w tej Warszawie? Tylko z tym, tym?
Pawełek był? Był.
Mów.
Czy nie było?
Nie.
Był, bo jest nagrane. Łypa jego. Zarośnięta. Sławek był? Był.
No, Sła, Sławek gdzie indziej, w górach.
Był Sławek, nie pierdol! Bo jest nagrane.
Kurwa, a, a jaki hotel, kurwa, zajebisty.
No widziałem, widziałem, widziałem.
Jak, jak nagrane.
A, a te włączyłem wszystko, a nawiew,
Czego ukrywasz? Kurwa.
No, klimatyzacja.
a klima była.
A, pa, a Sławeczek wiesz, kto jest? Pedałek.
Pedałek, o, widzisz, pedał.
Tak, spytaj się u, u Marcinka.
No, pedałek, pedałek, on pedał.
A, a, o.
Okej.
Pedałek jest. Wiesz, z kim chodzi za rączkę?
I otwierałem, a, a wiesz, takie te zabezpieczenia y, na szyb.
No, na kartę.
A wiesz czego?
Ile za hotel płaciłeś?
To ja nie, ja płaciłem. Mnie zaprosili i zapłacili.
Tamten płacił, ten no?
Tak.
O.
Bogaty. Pawełek płacił.
Sto, sto pięćdziesiąt.
Pawełek to przyjechał. To nie...
Pawła nie było, co?
Nie.
Paweł był. Paweł tu zabrał.
Był?
Z tego.
Nie tutaj.
Przestań pierdolić mnie.
To, to inna osoba była.
Przestań pierdolić lepiej kawały.
No. Słuchaj, Major, skoro, skoro wy już się tak nie lubicie, no to kurwa musicie się rozdzielić, no.
No właśnie ja chcę, będę się...
Czy prędzej do Pawła, a Paweł dostanie samochodzik, dostanie kurwa prezencik, te buteleczki będzie miał.
Pierwszo on nie chce dać, bo ja chcę, ja mam u księgowej, ja księgowy w piątek byłem, sześćset, sześćset złotych Paweł.
Tak. Tak. A księgowy będzie w pierdlu siedzieć, bo ja napiszę do księgowej,
Podatku.
Tak, za miesiąc cały.
znajdę wizytówkę albo w poniedziałek pojadę do księgowej autobusem, wysiądę, po, podejdę.
No co to możesz zrobić? To ty płacisz?
Księ, księgowy dostanie jobu ode mnie.
A co ty płacisz?
Księgowy dostanie jobu.
On płaci.
Ja powiem pani księgowo, pani przyjęła tu firmę major Suchodolski. Na szkolną siedemnaście jest zarejestrowana. Czy pani jak przyjmowała,
Jak ja tam zameldowany jestem. Jak ty powiedziałeś, że dobrze może być wszystko.
jak przyjmowała, jak przyjmowała jego do rejestracji, czy, czy pani zażądała od majora e, pismo, e, takie pełnomocnictwo?
Masz papierosa? Ja nie będę szedł.
Ona powie, nie.
Ostatni. Bierz.
Ostatni?
Bierz, bierz. Bierz, no.
To ma, ja mam.
Bierz, pal, major. Pal.
Królu masz.
To masz sobie, kurwa.
Przestań, major, gdzie ty idziesz, no?
Kurwa, taki mocny jest, to się kurwa, czekaj, ja buty nałożę.
Dobra, zakładaj, czekam.
Jebany ci kurwa zapierdolę, kurwa jebany knurze.
Czekam, czekam, jak ja jak jebnę zaraz, to kurwa ryjem zaryjesz.
Ja tam kurwa na wioskę spierdalaj.
Tu kurwa. A ty spierdalaj na Mickiewicza.
Dziady chuju.
Gdzie ty, major, idziesz po buty?
Ja się nie boję. Ja się nie boję. Piznę jego raz, to dziś to będzie kurwa już leciała.
O, o, strasz, o, porąbał. Ja połowę tego porąbałem.
Ty kurwa rąbał? Ty umiesz rąbać?
A to nie, a co kurwa tutaj?
Z ciebie Meksykano śmiał się kurwa.
Śmiał się, tak.
Spytaj się jego.
Tak.
Kurwa.
Major, gdzie ty idziesz?
Pierdolę to.
Nie spierdalaj mnie. Kurwa, nie będę podpalać jemu? Chujowi?
Schowaj papierok swój. Będziesz miał papierosik. Po co częstujesz nar narkotykarza?
Narkotykarz?
No tak, no tak. A jak wącha narkotyki, rozpuszczalnik, to narkotykarz. Co ty nagrywasz?
Nie, nie nagrywam, patrzę, która godzina. Żeby się nie spóźnić, bo będę oglądał Zniewoloną.
Co?
Będę oglądał Zniewoloną. O.
Moje swoje papierosy.
O.
Sobie kamerę pal.
Wy, wy chcecie się bić? Już mało co, abyście się bili.
Nie chcę patrzeć na gówna. Kurwa. No gówno srany dla mnie. Jesteś.
No ty, a co ty kurwa? To w samochodzie kurwa ile razy kurwa w moim Oplu się na, na, zasrał się.
Zamknij mordę lepiej tą! Zamknij mordę tą! Ohydną narkotykarzu!
A przyjechał Volvo, cały ten kurwa, a mer, nie, mer, nie Mercedesem, tylko B M W, te białe.
Zamknij mordę!
No.
To kurwa, a to kurwa mało kurwa z przodu jak on ruszył, tutaj mało kurwa się nie zesrał. A w tym to było co był. Pojechaliśmy tym samochodem, co tu jest z tyłu, a ja obok. Pokazywałem jak, o, bo pokazywałem to y, boisko nasze.
Mhm.
A ja jechałem i widziałem kurwa jakiś, tylko z tej strony, jaki kurwa, y, tam jest stadion.
O, o, e, e, e. Jak knurek. Jak knurek. E, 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 e.
Nie kłóćcie się.
Pi, pi, pi. Do chleba marsz tam.
Powinniście dać sobie po mordzie i tyle. I by była sprawa rozwiązana.
Nie. Ja go, jak chłycę, to kurwa wiesz co? Będzie kurwa koniec.
Dobrze, ty mnie straszysz kurwa. Powiecie, że to będzie koniec.
Wiesz co? Tak nie mordę tą.
No, ty masz kurwa.
Bo teraz z liście wyjadę, to zobaczysz.
No proszę, no czekam.
Zobaczysz, co będzie, kurwa.
No czekam.
Zobaczysz, co będzie.
No czekam.
Że, że juszku się oblejesz, kurwa, tylko.
Major,
Ty mnie straszy kurwa.
Szkoda do gówna rąk sadzić, bo gówno śmierdzi.
tak jak...
Ja byłem w Warszawie i z dobrymi ludźmi rozmawiałem.
No gówno śmierdzi.
Co oni mówili ciekawego, major?
Że będzie trzeba coś pomóc. No.
Jak będzie Kononowicz pikać, to przyjdziemy, uspokoimy Kononowicza. Tak? Powiedzieli?
Nie.
Mów szczerze.
Weź, odpierdol się kurwa.
Mów szczerze. Mów szczerze.
Ja nie jestem konfidentem, ja nie będę mówił kurwa o czym, o jakim jechałem, jaki kurwa ten tam jezioro było.
A nie chcesz powiedzieć, kurwa, to powiesz na... Kurwa, powiesz. Powiesz, kurwa. I Pawełek powie, i wszyscy powiedzą.
Zobacz. Co to może zrobić kurwa?
Tak.
Krzysiek bardzo się denerwował, ciebie nie był major.
Tak.
Bo on nie chciał zabrać jego.
Bo nagadałeś.
Nie nagadałem.
Nie pierdol mnie tyle byku!
On ogląda filmy twoje. O.
Bo kurwa jebnę z liścia.
To, to wezmę ci zajebie, kurwa.
Nie.
Nie będę, po co będę, kurwa, te jebnąć w łeb, kurwa, cegłą, kurwa, żeby łeb, kurwa, się rozjebał, kurwa, jak, kurwa, jabłko.
Już! Bierz! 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 Już! Czekam! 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 Nie zdążysz wziąć cegieł! Nie zdążysz cegiełki wziąć!
Jak, tak.
Nie zdążysz cegiełki wziąć! A będziesz leżeć, kurwa. Bo ty mnie jeszcze nie znasz.
Ty mi straszysz?
Ty mnie nie, nie znasz jeszcze. Nie znasz mnie jeszcze, człowieku.
A mówi, kurwa, samochód, kurwa, żebym ja mu robił, kurwa.
Wiesz? Wiesz? A tak będziesz robić!
Srał!
Tak. A nie to.
No, o.
Pojedziesz, kurwa.
Czekam.
Na Bębka.
Ja?
Na Bębka, z Bębka na Koperniczka.
No, ja lubię siedzieć.
Tak.
Ja siedziałem, kurwa, ponad dziesięć lat i mam to w dupie.
Ale, a z Koperniczka wyjedziesz aż na, do Barczewa.
Zobacz czego.
Do Barczewa zawiozą ciebie. Tak. Zawiozą. Zawiozą. I to prędko.
No to, to.
A tak.
Tak.
I, i będziesz jechać tak pięknie, jak nie wiem. I tylko tam ciąż. Wiesz, a tam więzienie, wiesz jakie jest? Tam kurwa więzienie dla, dla morderców. Ja ci powiem, ale ja ci powiem, Marcin, że tam siedział jeden taki horst za siekierą
Ale major nie morderca.
A to ile to lat temu?
zarąbał, siekierą za
On, on siedział na samej górze, na piątym oddziale, a ja siedziałem na czwartym.
siekierą zarąbał żonę. A wiesz za co?
Za co?
A Białorusinów bardzo nie lubił, wiesz co, jak ciągle spierdali.
A wiesz za co on ją zarąbał? Bo żona jego zdradzała. Z gospodarzem.
Aha.
Gospodarz rzucił żonę, miał trojga dzieci, dwojga e, dziewczynki byli i jeden chłopak.
Mhm. No. No.
To ja nagram.
I wiesz, jak oni, wiesz, kopali ziemniaki, to, to ona chodziła, patrz,
Dzisiaj nie nagram, jutro rano
Ja wiem, no.
ty, to ona chodziła tak o, pa, Marcin,
nagram, że po prostu... Y,
No.
ona chodziła tak o,
No.
nie, poczekaj, ja...
żeby, wiesz, ja mówię, a nie ty, zamknij mordę.
A co ty, kurwa, masz władzę taką wielką?
A ty?
Podatki płacisz, kurwa, twój dziadu, ty!
Wypierdalaj z mego domu, już, już!
Niedługo wyprowadzę się tam.
No i dobrze, i zamknij mordę, bo ja opowiadam.
Pierwsze kamery będą, kurwa, usunięte.
Gospodarz, gospodarz jestem!
Rozkazujesz, że ja z domu nie mogę wyjść? On mówi, on powiedział, że nie możesz wyjść z domu.
I wiesz co?
Ja w
No.
E, ta e, żona tego horca, wiesz, przebrała się do tego, wiesz, gospodarza, to żonę wygnał z dziećmi
więzieniu. Ty gad może, może ci dać, kurwa, ten mundur.
No.
do matki, wiesz, rozwodu nie wziął i tylko e, ten gospodarz, e, Jurek, taki on się nazywał, Nieworowski, i wiesz co?
No. No. No.
Ja ci to ja dzisiaj nagram.
Co nagrasz?
Że po prostu byłeś i po prostu y, porozmawialiśmy, że po prostu on nie był w lesie, po prostu, że to tamten Marcin, y, on ma swój kanał i to wrzucał.
A, i, te, i on ma kanał swój.
Każdy ma z nas kanał.
No, i wiesz co?
A wy możecie się kłócić, kurwa, panowie.
Ja jego cierpieć nie mogę.
To pozbędziesz się niedługo.
I koniec, ja go powiedziałem, ma się wyprowadzić. Za to, że tak zrobił z samochodem.
Ja go woziłem do Michałowa, wszędzie kur, kurwa.
Ale major, ale major mówi, że, ale major mówi, że to nie major.
To tak robić?
No powiedz, że to nie ja. Jak ja byłem...
Przestań, kurwa, on tu ma, wiesz, ludzi, młodziaków, kurwa, od chuja takich jest.
Widziałem ten film w Warszawie, ten puścił, ale daj mi...
Wiesz?
No.
Ten wrzucił filmu, zobacz, kurwa, co zrobili, kurwa, samochodem.
Wiesz? A Pawełek powiedział z Warszawki, weź nam, zadzwoń do, do kolegów swoich, niech obleją, niech e, denerwuje się, niech się wykańczysz. Dobra, ja za, zadzwonię, bo słuchajcie, podjedźcie, on zmęczony. E, e, widzieliśmy, że byłeś ty, inny był, on zmęczony, podjedźcie wieczorem, dom oblejcie, samochód Opel oblejcie. Ja jestem gita czysty będę. I wy gita czysty będziecie. Bo nie dojdzie i będzie umorzone. Tak, majorek? Tak?
Majorek, ja jestem, jestem kurwa gej.
Majorek. Majorek gej jesteś.
Tak.
Gejem jesteś.
A ty kurwa
Gejem! Bo pierdolisz się ze Sławkiem, a Sławek gej jest.
wejdź, wejdź.
Wiesz. No weź, wejdź na Sławkę i zobaczysz, pisze gej.
Major molestował,
O. O.
A wiesz, że u ciebie na kanale to swego czasu pisało w opisie na YouTubie właśnie, że ten, kto zarządza tym kanałem, tam pisało brzydko na ciebie. Później wykasowali wczoraj. Krzysiek bardzo się mocno denerwuje. Już ja go w takim stanie nie widziałem.
bo on nie chciał jego zabrać.
Bo ty powiedziałeś. Ja mówię, ja, nie, on by zabrałby, ale ty zaszłeś, zadzwoniłeś, wyszłeś na podwórz, do kibelka wyszłeś.
Bo on nie chciał zabrać ciebie. Nie.
Słuchaj, nie bierz jego. Dobra, ja nie wezmę. Tak było, a Pawełek był.
No Paweł.
Żaden nie Michałek. To jest, wiesz, Marcin, wiesz, przekręcone imię, żeby, wiesz, po Pawle nie jechać, żeby Paweł był czysty.
Michał to był.
A ja i tak pojadę po Pawle.
A ten Michał był.
Chuj był, a nie Michał.
A on cię
No chuj.
Tak.
odwiózł dzisiaj? No Michał? Tutaj?
On kurwa, a mnie zawiózł, bo nie chciał jechać, bo jechał y, z powrotem y, do Turkusa i zawiózł do hotelu na przystanku, bo tamtędy y, przez y, Chorosz, a Chorosz, bo my w tym byliśmy y, na Mazurach i stamtąd właśnie wracaliśmy i no kurwa, ja widziałem jak i kurwa prostytutki chodzą, kurwa, ja, a ile samochodów,
No. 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 A w Warszawie byłeś na jakiejś imprezie?
A gejów widziałeś?
kurwa.
Widziałeś.
No gdzie gejów, ale pokazywał kurwa.
Jednego miałeś. W hotelu Sławunia i Pawełka.
No, widzisz.
Jak dupka? Cała?
A i, i samochodem, no dupa boli, na siedzenie.
Jak dupka? Boli? Pokaż dla mnie, czy, czy czerwone, czy nie?
A co ty kurwa jesteś kurwa? Co ty chcesz?
Czy zaszedł w ciąży, czy nie?
O.
Bo jak dwóch na baty szło, o to jop twoja mać.
Za, za to będziesz kurwa, będziesz odpowiadał, że mnie obrażasz.
Jop twoja mać, dwóch na baty iść to o na dupę.
Już, już.
Ja się nie widziałem na mężczyźnie, żeby dwóch baty szło. Na kobietę na baty na dwóch. To widziałem.
Widziałem na kobietę, jak, jak szli na dwóch baty. Wiesz co to na kobietę jak się idzie, na dwóch.
Ja widzę, że wy naprawdę już...
Pa, pań, państwo przegrało i ty też przegrasz.
Nie prze, na pewno nie, ja nie przegram.
Łamanie praw człowieka.
Ja...
Prze...
Przestań pierdolić, ja pokażę na twojego adwokata, zawiozę buteleczkę jedną, kurwa, postawię na stół i, i mnie zmieknie.
W Strasburgu to było.
Jak będzie, o, cieniutki jak ten paluszek. Wiesz jaki ten paluszek u mnie?
Tak, to, to no, ten nazbierał.
Cieniutki?
A to było nazbierane, to
Tak, nazbierał. No nazbierał, bo ty kurwa namokałeś.
tam, nie, tam gdzie kiedyś co on sypał, co ten film.
Sypał, sypał. No właśnie, ciebie kurwa, e, wiesz, po, poszłeś kurwa,
A co, nie oglądałeś ten film? Ja nie chcę rozmawiać. Dobra.
nakupowałeś kurwa,
Tak, nakupowałem.
a co, a co robiłeś?
Ja sok konia waliłem.
O! E, tym, jak się nazywa, e, z, z srawkiem pedałem. Kona, jeszcze za chuje ciągaliście się, a jop to mać. Fu! Widzisz, kona walił, za chuje się ciągali. Wiesz?
No.
Jeden jednego, wiesz, doił.
Tak, aha. A ja to nagram.
Do szamy. Do szamy. A wiesz co to szama?
Dajcie se po mordzie i będzie wykwita, panowie.
A, to, a wiesz co to szama?
Nie będę.
A, a wiesz co to szama?
Nie.
Wiesz co to szama?
Nie.
Mama, co wy?
No?
A co ty był w więzieniu?
Gęba.
Ty był w więzieniu?
Kurwa, ja prędzej był jak ty dziecko.
Co? Tak, o, dziecko, kurwa, ciekawe co, gdzie ty, kurwa?
Nie. Tak. A co? Nie dziecko jesteś? Według mnie?
Weź ty, kurwa, major, zapierdol mu dla Krzyśka w mordę, Krzysiek je dla niego i będzie porówno.
Nie, po prostu ja stąd się wyprowadzać będę.
Ja, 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 ty ja. <laughs> Jaja.
Ja!
I opierdolili jaja tobie.
No tobie.
<laughs> Tobie.
A ty bo nie masz jaj.
Właśnie ty nie masz jaj, bo, bo kurwa ten.
Ja ci pokazywałem dzisiaj. Powiedziałem, że cipę, kurwa, a ja całe pokazałem, co mam cipę? I pokazałem kutasa, kurwa.
A czerwony kutas?
Bo ruchałem.
Pa, e, srawka.
A, ale, a tam, a tam w centrum jest po prostu te stoją, a kurwa, ile, ile policji było, a co stoją, no ja mówię, a ile taka kosztuje?
Srawka. Srawka. Srawka ruchałeś się w dupkę. Jak tam było ruchanie Sławka? Powiedz. Opowiedz, jak było ruchanie Sławka? Mnie ciekawi. Albo Pawła.
Mówię, kurwa, tutaj kosztuje, no takiego, żeby wziąć na godzinę
Grubą dupczką ma Sławek? Czy, czy cienką?
pięćset złotych.
Powiedz. Powiedz, cienką czy, czy grubą ma?
Tam takie drogie są.
Powiedz. Powiedz.
Co ci to obchodzi?
Nie chcę zdradzić. Ale dobre było do jebania?
Ja nagram, że po prostu y, rano może nagram.
Ty idź teraz po kamerę, major.
Nie, nie zgadzaj się, nie zgadzaj się.
Nie?
Nie zgadzaj się, bo on nagra na ciebie wyleczę. Nie zgadzaj się. Nie zgadzaj się.
Nie, ja nagram dobrze.
Nie zgadzaj się.
Ja wam nigdy nic złego nie zrobiłem.
Nie zgadzaj się. Ja na ciebie złego nic nie powiedziałem.
Nie.
A co powiedziałem?
No.
Siadaj, major, gdzie ty byś stał? Stoisz od... Zmęczony dzisiaj jesteś po całym dniu. A...
No po jebaniu tak.
Jak ja...
<laughs> Na tym dwóch pedałów, jeden prawy, drugi lewy, się walili w hotelu w Warszawie, tralala, tralala.
O czwartej do hotelu dopiero przyjechał. A, a, a hotel takie te. I otwierasz drzwi i po prostu sześciocyfrowy cyfr.
Jeden się nazywał się Srawek, drugi Major, Majorka,
Ja wiem, bo ja byłem w hotelu tam.
Majorka.
I trzeba pak, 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 pak.
Majorka to jest ogorka, to jest pierdolka.
Hmm. No słuchaj, słuchaj, słuchaj. W dupie to mam, co ty gadasz.
Słuchaj, jaka piosenka ciebie.
Ile te kurwa na mnie nagadał?
Majorka, Majorka, to jest, to
Dajcie se po gębie, kurwa.
Ja?
I będzie wszystko załatwione.
jest.
Nie, nie będzie załatwione.
Najpierw major ty dla Krzyśka pierdolny, później Krzysiek się odwinie tobie pierdolny, nie? I będzie załatwione.
Czy on zdąży, kurwa, pierdolnić mnie? A, a chcesz, żeby z ławeczki zleciał?
To widać, że major jest szybki. Nie.
Chcesz? Chcesz pokazać? To pokażę na nim. Ale jak raz walnę, to będzie kurwa ćwiczyć.
Major szybki jest, nie.
A, a nie chcę w gówno ręce stawiać. Wiesz, jak w ręce umoczyć, to gówno śmierdzi?
No na pewno.
No ty sam śmierdzisz.
No.
Gdzie, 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 co ty, co? Krzysiek. O.
No chodź tutaj, chodź.
Czego spierdalasz?
No chodź tutaj, kurwa.
No idź tam, Krzysiek. Może ja nagram to?
Nie, nie nagrywaj.
No dobra. No.
Czekaj, daj mi uiść.
Będzie ogień. Może ty...
No, czekaj.
No, pierwszy mam.
Tak.
Ty już mnie zacząłeś, kurwa, dzisiaj chciałeś, kurwa, bić.
Ty. To oddaj dla mnie.
A po co oddawać?
Oddaj. Czekam na ruch twój.
No.
Czekam na ruch. Czekam na ruch.
Ja czekam na twoje.
Ja,
Dajcie se po gębie, będzie po sprawie.
Ja nie chcę, bo zaraz będzie policja, wszystko, będzie on będzie pisał.
ja też nie chcę. Bo gnój śmierdzisz jesteś. Gnój śmierdzisz.
Dzisiaj już pisał.
Gnój śmierdzisz. Wiesz? Wiesz o tym?
A ty pachniesz.
Idź, narkotykarzu.
No masz, butelki pozbierali, kurwa, to to nie Marcin nazbierał.
No właśnie, to, to tobie prezent przywieźli. To twoje y, prezenty. Z Laska.
Tak.
Laska! Jeździsz. Już jest po dziesiątej, trzeba iść.